Radio Plus. Sedno sprawy.
Gościem Sedna Sprawy jest dzisiaj Grzegorz Schetyna, Platforma Obywatelska, były szef tej partii, były marszałek Sejmu, były wicepremier. Dzień dobry, panie przewodniczący, witam.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Wczoraj piękny finał Mistrzostw Świata, z tym się pewnie zgodzimy, ale też bardzo dobre sędziowanie Szymona Marciniaka. To była nasza najlepsza wizytówka na tym mundialu?
No niestety tak, no bo poza tym to będziemy ten mundial pamiętać y, jeszcze z wielkich y, Robinsonad i obron karnych y, Wojciecha Szczęsnego, ale później no to jednak koniec wieńczy dzieło, czyli ta cała afera, awantura y, związana z premiami, ich podziałem, y, wzywaniem zawodników w nocy przez trenera i to chyba, to chyba jest naj, najgorsze, co, co mogliśmy sobie wymarzyć, jeśli chodzi o te Mistrzostwa Świata, żeby zostać z takim fatalnym obrazem.
No to na szczęście został trochę ten obraz przynajmniej polskiego sędziego, który prowadził finał i dobre komentarze zbiera na całym świecie. Panie przewodniczący, jak już przy aferach jesteśmy, to może o Komendę Główną Policji zapytam. Czy do dzisiaj powinien być generał Jarosław Szymczyk komendantem głównym policji po tym, co wydarzyło się kilka dni temu w komendzie?
Absolutnie nie. Powinien sam zrezygnować, oddać się do dyspozycji ministra spraw wewnętrznych. To jest dla mnie poza kwestią, ale widzę, że cała konstrukcja, najpierw trzydzieści godzin czekano z informacją, czekało biuro prasowe, żeby poinformować, co się stało tak naprawdę w Komendzie Głównej Policji, co to za wybuch i, i kto go spowodował. A teraz widzę, że próbuje się ustawiać generała Szymczyka jako ofiarę. Znaczy nie...
Ale może, panie przewodniczący, może parę dni na zebranie jakichś faktów i, i wtedy ta dymisja ewentualnie powinna mieć miejsce, żeby prokuratura coś ustaliła, czy nie?
No.
Czy, czy ten czas nie jest potrzebny?
Ale powinien się oddać do dyspozycji, a prokuratura powinna natychmiast zacząć postępowanie, a nie czekać. Na co oni czekają teraz? Ile to już dni, zaraz będzie tydzień po, po tym, co się stało. Dlaczego nie zabezpieczono tego gabinetu? Dlaczego nie, nie przesłuchano świadków? Przecież to są normalne procedury, które prokuratura, pro, która prokuratura z urzędu powinna się zająć. On jest przesłuchiwany, generał Szymczyk jest przesłuchiwany jako świadek. No. Przecież to jest żart. Znaczy, to jest klasyczny układ właśnie prokuratury, która nie jest niezależną prokuraturą, nie chce tego wyjaśnić, tylko zaczyna bawić się, jest sprowadzana w układ polityczny i w to, żeby chronić swojego człowieka.
A czy...
To jest nieakceptowalne, niedopuszczalne.
A jeżeli chodzi o konsekwencje tego wydarzenia, to na generale Szymczyku powinno się skończyć, czy też polityczne e, powinny jakieś mieć miejsce? No mówię już o M S W I A.
Musimy poznać, Musimy poznać tę, tę sytuację, kto do tego doprowadził, kto, kto nie zaniedbał, kto zaniechał kontroli, kto przewoził te granatniki z Kijowa do Warszawy, w jaki sposób zostało to zrobione, kto wreszcie przyzwolił na to, czy to była decyzja samego Szymczyka, że on wnosił je do swojego gabinetu, że on je umiejscawiał, znaczy lokował w gabinecie komendanta głównego. Znaczy to musimy znać całą tę historię i wtedy można postawić twarde zarzuty. Znaczy tutaj nie można tego zostawić. Jeżeli minister spraw wewnętrznych będzie udawał, że nic się nie stało, że to jest sprawa wewnętrzna Komendy Głównej Policji, to uważam, że to jest także jego polityczna odpowiedzialność i wtedy musi się liczyć z konsekwencjami w stosunku, pod, które będą, które na niego spadną.
Ale to rozumiem, że, że mówi pan teraz o konsekwencjach politycznych czy prawnych, karnych w przyszłości?
No, Politycz, politycznych, no, komendant, głów, komendant główny policji podlega, jest powoływany przez ministra spraw wewnętrznych i to jest jego odpowiedzialność i, i on musi tutaj, nie musi, nie może się odwrócić, powiedzieć, że jego to nie interesuje, tylko musi powołać wewnętrzną komisję, wyjaśnić tę kwestię i postawić stosowne wnioski.
Mhm. Jasne.
To jest jego y, y, odpowiedzialność.
Panie Przewodniczący, patrzę na, na dyskusję wokół fuzji Orlenu z Lotosem i no, zastanawiam się, od kiedy Platforma jest takim przeciwnikiem, czy taką przeciwniczką w zasadzie Platforma Obywatelska prywatyzacji, bo tu jest kwestia zbycia e, części udziałów e, rafinerii gdańskiej, trzydzieści procent. No to, to, to oczywiście wymagania też Komisji Europejskiej e, dotyczące tej fuzji. Rząd nie powinien się na to godzić, bo, bo politycy Platformy mocno protestują przeciwko temu i warunkach, jak rozumiem, warunkom tego zbycia.
To, a to nie jest kwestia, że Platforma jest przeciwnikiem prywatyzacji, tylko chodzi o zasadę, w jaki sposób to jest prowadzone. Przecież to urąga przyzwoitości, odpowiedzialności i takiej elementarnemu, elementarnej zasadzie bezpieczeństwa. No bo jeżeli my doprowadzamy do takiej sytuacji, bo dopiero się przecież odsłaniają kulisy tych, tych rozmów i, i tych zapisów ustawowych. O to nam chodzi. Że tutaj nie wiemy po prostu, na co się zgodził Obajtek, w, w oddając trzydzieści procent kapitałowi saudyjskiemu, firmie saudyjskiej. Nie wiemy, słyszeliśmy tylko, że to wszystko jest zabezpieczone i nie ma żadnych zagrożeń. Teraz słyszymy, i to wynika z zapisów, literalnych zapisów tej, tej, tej ustawy, że są zagrożenia, tak?
Umowy.
Że, że tak naprawdę zagrożenia tej umowy i konsekwencji, które mogą z tego wynikać. Dlatego musimy to dokładnie zbadać. No to nikogo nie można tak zostawić. To jest klejnot narodowy, to jest największa firma w Polsce i po prostu jest zostawiona w zarządzanie i w decydowanie o swojej przyszłości jednej osoby. Przecież to jest niepoważne. No to,
Ale panie przewodniczący, ale jeżeli chodzi o samo y, zbywanie też na rzecz w tym momencie, w, w tym wypadku saudyjskiego kapitału, to, to, to wydaje mi się, że też politycy Platformy no, są mocno przeciwni temu, że no, tak ważny podmiot, Polska może stracić kontrolę nad nim. A czy, czy jeżeli chodzi o prywatyzację, Platforma, jak dojdzie do władzy, nie będzie prowadziła żadnej prywatyzacji? Jak to, panie przewodniczący, wygląda?
Ale nie, przecież to nie, o, nie chodzi o, o system prywatyzacji, bo akurat my byliśmy oskarżani przez lata o to, że za bardzo wprowadzamy za dużo prywatnego kapitału, a, ale, no, ale no przecież jest, jeżeli jesteśmy, rozumiemy, co to jest gospodarka rynkowa i rozumiemy, co to jest konkurencja, to jesteśmy także za, za prywatyzacją.
Mhm. No bo dużo wprowadzaliście, to prawda.
Natomiast tu, jeśli chodzi o to, my nie mówiliśmy nie prywatyzować, tylko mówiliśmy, jeżeli sprzedawać część, jeżeli doprowadzać kapitał, to na, na przejrzystych, otwartych, korzystnych dla firmy, dla naszej firmy, dla Orlenu i dla Polski zasadach. Natomiast tu nie mam takiego wrażenia, że tu tak się to odbywa. To jest kwestia też Lotosu. Mówiliśmy, że i walczyliśmy o to, żeby Lotos był samodzielną firmą, żeby go nie wprowadzać do, do tej transakcji. Tutaj się nic nie zmienia, ale ta sprawa ma nie jedno dno, tylko być może kilka takich niewyjaśnionych spraw, które się ciągle pojawiają. Dlatego mówimy, trzeba to dogłębnie wyjaśnić i tego żądamy.
A na jakim poziomie to powinno zostać wyjaśnione, jeżeli...
A ja uważam, że to musi być na pewno, musi być powołanie, pełna informacja na komisji, na komisji sejmowej, być może także na w ogóle informacja premiera na plenarnym posiedzeniu. To jest poważna sprawa, ona dotyczy miliardów złotych i przyszłości gwarancji polskiego bezpieczeństwa energetycznego i możliwości wpływu Rosji w, w tej kwestii. Więc dlatego to naprawdę wymaga powagi, a nie mówienia, że to jest świetna biznesowa transakcja, bo tak powiedział prezes Obajtek. No, prezes Obajtek różne rzeczy mówił i, i różne ma historie w swoim C V, które powodują, że ta sprawa szczególnie dogłębnie i, i, i w pełny sposób powinna zostać wyjaśniona.
Panie Przewodniczący, to na, na koniec trochę o Platformie Obywatelskiej porozmawiajmy. Czy wybory parlamentarne, te przyszłoroczne, no już za niespełna rok, powinny być też weryfik- weryfikacją przywództwa Donalda Tuska w Platformie Obywatelskiej? Czy jeżeli Platforma nie stworzy rządu po tych wyborach, Donald Tusk powinien oddać ją komuś innemu, nie wiem, młodszym, może niekoniecznie młodszym, ale w każdym razie powinien już te stery partii yy, z rąk wypuścić?
Platforma powinna poprowadzić opozycję do zwycięstwa. To jest klucz, to jest zadanie. To jest zadanie dla...
No rozumiem, że to jest zadanie, tylko pytanie, co jeżeli tego zadania Donald Tusk nie wykona?
Jaki... Uważam, że to jest, że to jest ogromna szansa. Każdy przewodniczący przed takim wyzwaniem staje i każdy przewodniczący musi sobie z tym poradzić. A Platforma jest demokratyczna.
I pytanie ciągle, powtarzam pytanie, co jeżeli Donald Tusk sobie z tym wyzwaniem nie poradzi? Takie jest pytanie, panie przewodniczący.
No trudno mi powiedzieć, aż mi się nie chce wierzyć, żeby tak się stało. Znaczy nie, nie, nie wyobrażam sobie, żeby Platforma nie poprowadziła opozycję do zwycięstwa w tych wyborach.
No to jest możliwe.
Nie wyobrażam sobie. Nie.
Może wygrać oczywiście, ale może też przegrać.
Uważam, że nie. Uważam, uważam nie, że, że, że ta, to, co spoczywa na barkach Platformy Obywatelskiej, także Donalda Tuska, jest tak ogromnym ciężarem, jest tak wielkim wyzwaniem i taką koniecznością, że ja nie widzę takiej możliwości. Nie biorę pod uwagę scenariusza Platforma przegrywa wyborów i co by, wybory i co będziemy robić dalej z przewodniczącym. To nie jest to pytanie. To pytanie jest, w jaki sposób wygrać wybory, w jaki sposób zorganizować opozycję w wyborach do Sejmu i do Senatu, jak powtórzyć pakt senacki i jak zbudować koalicję rządową po, z większości parlamentarnej po wyborach. To jest pytanie do przewodniczącego i do nas wszystkich.
To rozumiem, że jeżeli to jest no, w zasadzie taka gra, którą trzeba wygrać, którą zdaniem pana przewodniczącego no, Platforma w zasadzie wygra na sto procent, jeżeli nie, nie analizuje pan innego scenariusza, to, to Donald Tusk w takim razie, jeżeli w takiej sytuacji nawet pewnej nie udałoby mu się wygrać, no to, no to absolutnie to byłaby porażka Donalda Tuska i musiałby się podać chyba do dymisji, prawda?
Tak. To jest tak, tak jak z karnymi, panie redaktorze. Znaczy nie ma, tu nie ma kalkulacji. Kto nie strzela, ten, ten przegrywa. Trzeba mieć pięciu zawodników, żeby strzelić pięć karnych, żeby wygrać w rzutach karnych. Czasami potrzebujemy jeszcze innych. To jest zespół. Zawsze wygrywa zespół, a wtedy na końcu, jeżeli wygra zespół, to kapitan podnosi Puchar Świata do góry i jest symbolem zwycięstwa.
Mhm. To już tak na koniec. Wybory będą weryfikacją przywództwa Donalda Tuska w partii?
Weryfikacją nas wszystkich, tych wszystkich, którzy Platformę prowadzili, prowadzą.
No nie no, przewodniczący jest jeden, kapitan jest jeden, panie przewodniczący.
No ale to, no tak, to jest oczywiste, więc wierzę, że, że będą pozytywną, zwycięstwo wyborcze będzie pozytywną weryfikacją e, przewodniczącego.
Ergo y, porażka będzie <laughs> negatywną weryfikacją przewodniczącego. Bardzo dziękuję za tę rozmowę. Grzegorz Schetyna, były szef Platformy, były marszałek Sejmu, był naszym gościem.
Dziękuję bardzo.
Dobrego dnia panu przewodniczącemu. Życzę i państwu do usłyszenia.
Dziękuję, do widzenia.
Radio Plus. Sedno sprawy.